Święty Paweł mówi o tym, abyśmy strzegli się starego kwasu, a jednocześnie stawali się nowym ciastem. Mocą Jezusa Chrystusa prawdziwie możemy być uświęceni. A dzieje się to w taki sposób, że wyznajemy nasze winy, że przyznajemy się do tego, co jest w nas złe, co złego zrobiliśmy, odsłaniamy to. To słowo ma moc jednania nas z Bogiem, ma moc jednania nas także między sobą. Kościół, który nie ma odwagi, by nazwać swój grzech, by nazwać swoje winy, wziąć odpowiedzialności za to, jest Kościołem, który będzie się psuł, Kościołem, który zamyka się na moc Chrystusa. Wyrzućcie więc stary kwas, abyście się stali nowym ciastem.
Po raz kolejny pojawia się temat szabatu. Faryzeusze mają zarzut wobec Jezusa, że uzdrawia człowieka w szabat z usuniętą ręką. Jezus zadaje pytanie, czy w szabat wolno czynić zło, czy dobro. No właśnie, szabat, czyli świętowanie, jest jednym z elementów religijności, ale religia to jest tylko droga, religia to jest tylko narzędzie. Celem jest spotkanie. Bóg żyjący pragnie naprzeciwko siebie człowieka żyjącego i wszystko robi, żeby ten człowiek żył. I to on jest w centrum Bożego działania i też w centrum naszego działania religijnego powinien zawsze być człowiek, żebyśmy czasem nie próbowali człowieka w jego sytuacjach egzystencjalnych podporządkować pod jakiś rodzaj swojego przeżywania religijności. Kanonizowany w tym roku Karol de Foucauld mówił, że sercem każdej religii jest miłosierdzie, przede wszystkim miłosierdzie.